Zatokę tutaj mamy i jest zamarznięta totalnie. O, zaskanuj, kurwa! Mamy energola.
Ale cappuccinko.
Nie, mamy energola.
No ale ciepło jest, no.
Nie.
Ja pierdolę, to idę do swojego. Loser. Ja sobie biorę cappuccinko. Dobra, autoryzacja została ukończona. I teraz tak. Dobra, generalnie chciałem powiedzieć. Wygląda jak Armagedon generalnie. Ale jest mega ładnie. Tu choineczkę macie w maku. Jaki leszczowy zestaw, ja pierdzielę. Kurwa, ile można? Dobra, marnujemy czas na karcie. Recenzja kibla w maku. O, nikogo nie ma, myślę, że będzie. Ty, co? Co ty jebiesz? Co to jest? Co?
Um, trochę mrozi. Co to kurwa jest?
Co to jest, ja się pytam.
A co one, po czym one pływają? Ej, chłopaki, nie ma wody! Nie ma wody, wracamy!
Tak, jest lekko zimnawo. Witam was bardzo serdecznie. Idziemy sprawdzić źródłowość naszej wody. Jo, i ta droga była zawsze? Wiatru. Jak ja mam was zasłonić od wiatru, kurwa, jak wieje centralnie stamtąd? <laughs> Damn! Nie no, kurwa. Hmm, nieźle jesteście ujebani. Czekajcie. Z okazji tego, że nie było składania żagla, to wam przynajmniej pokażę, jak jest złożony. Blacha w chuj. I generalnie to jest taki myk, że żeby pływać, to musimy przejść przez krę lodu. Zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo jak nie dojdziemy, to ktoś znajdzie to nagranie. No i co? Good weather, good condition. Yeah, yeah, it's really amazing, perfect atmosphere. No. Let's go.
A, będzie sysyjka? Sysyjka będzie!
Widać mnie? Hello.
Nawet nie jest zimno.
Stwierdzam, że nas pojebało.
O kurwa, idą przez ten lód. Ja pierdolę. Zatopieni w lodzie są. <laughs> A ten tam na kajcie, no ja pierdolę. Jaki agent. Siemka. Ale powiem wam, no to zimno nie jest, kurczę, że idziemy. Kurczę, ślizgam się. Uważaj, ślisko. Niezły Armagedon. Tu jest głęboko i będzie ciapa. Co? O! Ja pierdolę! <laughs> Co to jest? Nie no, to jest posrane. O kurwa! To slash i takie coś jest do samego dna. Ja chcę w tym popłynąć. Uff. Patrz to! Kurwa, zamarzł mi żagiel! Ja pierdolę, zamarznięty! Popisuwa. No jest ślisko. Mi się, mi się spoko pływa. Chyba na razie. Nowa decha, nowa decha.
Szymon. Biorąc pod uwagę wszystkie aspekty przedmiotowe tematu,